Siema. Wczoraj w nocy wyciekła najnowsza mapa do Warzone. Jeden z leakerów udostępnił krótki spot sezonu trzeciego na swoim Twitterze, po czym filmik 5 minut później został usunięty przez same Activision, co może mówić o autentyczności tego newsa. Jeśli chcesz się dowiedzieć wszystkiego, to zostaw suba, strzel łapkę i obejrzyj materiał do końca. Tak więc lećmy. O dziwo, jak się okazuje, to nie Ural będzie nową mapą, a będzie to Verdańsk, a dokładniej Verdańsk z 1980 roku. Jest to to samo miasto, jednak zupełnie inna mapa. Teraz zobaczcie krótki urywek zwiastuna. Jak widzicie, wygląda to bardzo wiarygodnie. Znany nam stadion podczas budowy, downtown tylko kompletnie inny, czy nawet nowa linia energetyczna. Oprócz tego na mapie nie będzie obszaru zapełnionego śniegiem, tak jak w dzisiejszym Verdańsku, a właśnie cała będzie otoczona samą zielenią. Warto też zwrócić uwagę na to, że raczej pojazdy powinny zostać całkowicie zmienione, patrząc na to, w jakim roku mapa jest osadzona. Widać, że będzie to coś zupełnie nowego dla Warzone, bardzo inspirowanego Cold Warem. W tle można ujrzeć też miejscówkę, która w rzeczywistości jest znaną mapą Terminal z Modern Warfare. To oczywiście potwierdza doniesienia, że w skład nowego Verdańska będą wchodziły znane miejsca z innych części Call of Duty. Muszę też zaznaczyć, że dzisiaj jest Prima Aprilis, więc jest możliwe, że jest to najzwyklejszy troll. Jednak wszystko wygląda wiarygodnie i wiele wskazuje na to, że to nie jest troll, a potężny news, o którym powinienem Wam powiedzieć. Pozostaje pytanie, jak zostanie wprowadzona ta nowość. Teorie są takie, że podczas wybuchu Verdańska po prostu nagle przeniesiemy się do nowego po takim snapie, że tak to ujmę. Co myślicie o nowym Verdańsku? Napisz w komentarzu. Oczywiście proszę nie pisać żadnych komentarzy mówiących o Prima Aprilis, bo po prostu jest to bezsensowne. Ja Was żegnam i cześć.